Dala od kłopotów.
Siemano stulejarze, ja jestem Maciek, a to jest Skyrim. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo kontrowersyjnym temacie, jakim jest przemoc domowa.
Potrzebujesz oręża? Idź do kuźni i porozmawiaj z Adyjem.
Wiem, że wielu z was to dotyczy, dlatego postaram się bardzo subiektywnie podejść do tematu. Dlatego pokażę wam genezę powstania tego problemu. Najpierw musimy dostać się do tego domku. Niestety tutaj strażnik stoi. No i wkurwia. Dlatego musimy zająć się tym problemem w ten sposób. O!
Smoki? O, co się stało?
A na chuj on tu wlazł? Ja pierdolę. No wypierdalaj stąd. Kurwa. Dobra. Never mind. Tutaj widzimy matkę, która sobie śpi. A tu widzimy ojca. No i teraz pojawia się problem. Jak to jest, że ojciec podnosi rękę na matkę? Ano prosta sytuacja. Działa to tak, że przychodzi sobie gość do ojca. Nie wiem, kurwa, zabijasz tego typa chyba, bo...
Czy kobieta nie może już pobyć chwilę sama?
O. No i jesteśmy sobie.
Zostaw mnie w spokoju.
No i przyszedł sobie tej kolega w nocy, a matka drze pizdę.
Ostrzegam. Wynocha albo wezwę strażę. Trzeba było mnie posłuchać. Straż!
Ojciec już się wkurwia. Już widzimy na jego twarzy wkurwienie. Jeszcze raz wydrzyj na mnie japę.
Nie trzeba było tu przyłazić.
O! Wkurwił się, mówiłem wam. Widzicie? Zaraz jej wyjebie na mordę strzała. Już jej wyjebał, aż się złożyła. Jesteśmy świadkami niesamowitego pojedynku.
Dość! Poddaję się, poddaję.
O, matka zawsze boi się, no bo po strzale się składa.
Wychodziłam z
No i niestety tym razem pojedynek wygrał ojciec. O, ale też się zmęczył. Teraz możemy spokojnie sobie usiąść i wypić kawkę. Albo piwko, bo jest wieczór. Dziękuję i pozdrawiam.